Witam serdecznie, Urbex Sosnowiec, Bocian. Znajduję się w Sosnowcu na Grota Roweckiego. Miałem chęć zjeść sobie w Dragonie hamburgera. Okazało się, że podczas gdy mnie nie było i pracowałem w Niemczech, powstał tu nowy kebab, więc wziąłem kamerkę, no i zaraz im wbijemy na lokal z kamerą i zrobię im recenzję. Zobaczymy, co mają pysznego, a czy mi to w ogóle zasmakuje. Nazywa się to BM King Kebab. Zaraz was obrócę na kamerkę, no i zapraszam do filmiku. Drodzy widzowie, tak się prezentuje wejście. Jesteśmy na skrzyżowaniu Grota Roweckiego z Mireckiego przy przystanku i aptece. Pewnie kojarzycie to miejsce, no i co? Wbijamy. Jedziemy. Dobry.
Dzień dobry.
Urbex OstryBocian, YouTube się kłania. Chciałbym was ocenić na YouTube'a.
Jeżeli nie wyrażacie zgody, żeby twarzy było widać, nie ma problemu.
To się pozamazuje najwyżej.
Zamażemy po prostu.
Jest zgoda czy nie ma? No i lecimy.
No i będziecie mieć więcej ludzi.
Co my tu mamy?
Facebooka?
Co?
YouTube.
YouTube.
YouTube'a?
YouTube.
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 50
Śrubki siedzą.
Świeżutkie, świeżutkie, ładniutkie, no.
I ładne. No, świetnie.
Dobra, to my tak. Pita rollo mały.
Więcej Sos.
Mieszane. Ostry, bardzo ostry.
Tak.
Do tego cheeseburger, tego za 17, baranina, wołowina. I co, i picie jakieś, nie?
Tak.
Dobra.
Na miejscu na wynos.
Na miejscu. Raczej do ręki, o. Może tak będzie szybciej. Trzymaj.
Nie.
36. Masz złotówka panu?
Albo
Dzisiaj za pizza gratis.
Okej.
Dzięki, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę, numer Paragon.
Okej.
Proszę.
Chodźcie, tam rozstawimy. No ale wiesz, że trzeba kamerkę rozstawić.
Wiem.
Drodzy widzowie, zamówienie złożone. Koszt 31 zł. Wzięliśmy hamburgera, cheeseburgera i pitę rolo mały. Sos ostry. Picie dostaliśmy w gratisie. Dzisiaj oczywiście arenka musi wlecieć. No i co? Ustawiam kamerę i czekam na zamówienie. Drodzy widzowie, właśnie odebrałem małego kebaba, mięso mieszane, sos ostry, pita całkiem przyjemna w dotyku. No i co? Wgryzamy się w pierwszy kęs. Na hamburgera musimy, czy cheeseburgera musimy poczekać około 15 minut, ponieważ się robi. Więcej informacji potrzebuję. Poczekajcie. Drodzy widzowie, kebab praktycznie napchany mięsem. Powiedziałbym, że 80% to jest mięso, a 20% surówki, do tego zalany sosem dosyć mocno. Ale co wam mogę powiedzieć? Ma swoją moc. Podobny sos do Pasza Kebab w Czeladzi. Taka sama podobna ostrość, może troszkę zbliżona albo troszkę większa. Więc po dwóch gryzach piecze na języczku i to tak fajnie, przyjemnie. No i co, lecimy dalej. Więcej informacji oczywiście. Ok. Oczywiście więcej informacji odnośnie oceny i tak dalej. Oceny i tak dalej. Powiem wam, jak wyjdziemy z lokalu. Marcel idzie. Marcel, na film? Idziesz do wujka? Nie?
Nie chcesz być sławny? Będziesz na YouTubie.
Surówka świeża. Dobry. Czekaj. Włos.
Mhm.
Drodzy widzowie, włosa mamy, ale takiego nielicznego, tam patrzą się cały czas.
Mhm.
No i co? Lecimy dalej. Oczywiście ze mną jest moja żona, menadżer, krytyk kulinarny, więc za chwilę dostanie drugą połowę kebaba. Też ją oceni. A ja przejdę do hamburgera.
Małe, łagodne, średnie i tak?
Proszę. Będziesz to chciał?
Dobra. Ocenisz sobie ten. Hamburger się prezentuje tak.
Otwórz go.
No właśnie to robię.
No.
Kotlet. Powiedzmy, że jako tako wygląda. No i co? Wgryźmy się.
Ja czuję czosnek.
Proszę numer
Pełną ocenę oczywiście za chwilę dostaniecie, ponieważ są blisko właściciele lokalu. Powiem wam tak, drodzy widzowie, bułeczka fajna, dobrze zgrillowana, warzywa świeże, mięsko całkiem przyjemne, ale jak za 17 zł to tu jest bieda. W Dragonie za tą samą cenę był bardzo wypchany, no tu taki smaczny, ale biedny.
Pita.
Dziękuję.
Drodzy widzowie, no powiem wam tak. Lokal tutaj jest pełny na fula. Ludzi w cholerę.
Średnia zwykle tak wygląda.
A ja wam powiem, jak samo mięso smakuje, bo
Mała, średnia, duża. Tak.
mięsko świeże, całkiem przyjemne. Delikatnie czuć barana, ale tak delikatnie.
To mamy oszukanego.
Więc drodzy widzowie, za chwilę podsumowanie. Wyjdziemy z lokalu, to wam więcej powiem o tym. Resztę zostawiam dla mojej żony, menadżerki i krytyka kulinarnego. To się wypowie pod koniec filmu, co sądzi o tym. A my się pakujemy, drodzy widzowie, i wychodzimy na dwór, poza lokal. Może zatrzymać kamerę. Fajnie.
A wiesz o tym?
No poczekaj.
Otwarte.
Drodzy widzowie, zaszczycił nas deszczyk. Moja żona za chwilę spróbuje hamburgera, oceni go. Ja wam powiem tak, jeżeli chodzi o hamburgera, straszna lipa. Za cenę 17 zł, no nie kalkuluje się to do tego, co dostałem w środku. Mięso ok jest, ale wypełnienie jest kiepskie. W Dragonie za tą cenę był bardzo duży i potężny. Jeżeli chodzi o kebaba, no to oczywiście kebab całkiem przyjemny, mięso też przyjemne. No i co, drodzy widzowie, za chwilę się odezwiemy, jak wejdziemy w jakieś suche miejsce.
A gdzie ty z babcią byłeś? Czyje?
Trzeba nie gasić. Drodzy widzowie, w tym momencie moja żona za chwilę wam coś powie o kebabie, co sądzi i tak dalej. Takie małe podsumowanie. Jak tam?
3 na 10.
Ale nie pytam się o ocenę, pytam się o całość.
Mięso dobre, surówek mało, widać, że jest zrobiony pod kamerę.
Kamerę.
Dokończysz go.
Mhm. A sos?
Lepszy był u chłopaków. I pasza kebab.
Mhm. Pasza kebab i odnosimy się do sosu Planeta Pita Kebab.
Hamburger.
No i hamburger. Bida z nędzą.
Rozwala się. Bułka już namokła.
No wiem, no od razu na oko. Hamburger miał przyjść po 15 minutach, dostaliśmy go dosłownie 7-8 minut od zamówienia. Ja akurat znalazłem włosa małego, więc całkiem nieprzyjemny zabieg w kebabie.
To nie jest baranina.
No na pewno nie jest baranina, to...
To nawet koło barana nie leżało.
No ja wiem, ale nie chciałem w lokalu mówić, bo patrzał co chwilę zza rogu.
Wołowina to też nie jest. Jest za sucha.
To jest jakaś mieszanka pomieszanych mięs i tak dalej.
Po 10 minutach nasiąkł sosem. Jest miękki, smakuje jak papa. Oba. Oceniam kebab 3 na 10, hamburger 1 na 10.
Dobra, zadam ci teraz pytanie. Czy to podjeżdża do Dragona wcześniejszego?
Coś ty. Dragon był lepszy.
No właśnie. Drodzy widzowie, oczywiście, tak jak mogliście zauważyć, moim skromnym zdaniem obydwie rzeczy zostały zrobione pod kamerę, nie pod zwykłego klienta. Jeżeli mylę się i tak jest na co dzień, no to piszcie w komentarzach. Dostaliśmy w gratisie picie, co jest dla mnie dziwne, bo normalnie po 5 zł idzie, i dostaliśmy od razu kartę stałego klienta. Za obydwa zamówienia zapłaciłem 31 zł, co według rozpiski nie zgadza się różnicą 3 zł, bo powinienem zapłacić 34. Dobra, drodzy widzowie, obracam na siebie jeszcze krótki komentarz ode mnie, no i zapraszam do kolejnego filmu. Drodzy widzowie, no tak jak mówię, Hamburger nie ma podjazdu w ogóle do tego, co było wcześniej w Dragonie. Można było tym najeść się tutaj kawałek mięska, bida w surówkach, bida w sosie. Hamburger nie pokrywa całej bułki. Sosy dobre, bo nie powiem, że nie, ale na pewno nie jest to baranina z wołowiną pomieszane.
Za dużo sosu.
Nie ma tego smaku. Jeżeli chodzi o kebaba, sos przyjemny, mięso całkiem zjadliwe, choć jeżeli miałbym go ustawiać na mapie kebabów Zagłębia Dąbrowskiego, no to oczywiście byłby on na piątym miejscu, ponieważ nie podjeżdża do Pita Planeta Kebab, do Pilota nie podjeżdża, nie podjeżdża do Paszy Kebaba w Czeladzi, nie podjeżdża nawet do kebaba z centrum, którego wcześniej testowałem, nawet nie podjeżdża do kebaba na Pogoni przy kościele z mojej budy, do której tam jem koło Biedronki jadałem często. No i co? W tym momencie kończę to wideo. Oczywiście zapraszam do kolejnego filmiku. Już wkrótce pojawi się filmik z Pizza Jolanta. W środę będziemy w Bydgoszczy. Będzie i na kanale Pizzy Jolanta Challenge robiony i my też będziemy nagrywać. Z mojej strony wszystko. Urbex OstryBocian. Pozdrawiam, do kolejnego.